Zadanie antena, w którym danych mieliśmy do stu tysięcy prostokątnych bloków, których wymiary nie przekraczały dziesięć do dziewiątej i chcieliśmy ułożyć jak najwyższą antenę, wykorzystując wszystkie bloki, przy takim ograniczeniu, że mogliśmy stawiać na danym bloku tylko takie, które nie mają większej szerokości. Zatem nie mogliśmy dostawić takiego, który by już wystawał. Moglibyśmy dostawić blok równy albo blok trochę węższy. Przy czym mogliśmy te bloki obracać tak, aby albo pozioma podstawa miała szerokość osiem, a wysokość miała cztery, lub tak, aby szerokość była cztery i wysokość była osiem. Chcemy ułożyć jak najwyższą antenę i odpowiedzieć, jaki jest, e, jaka jest ta najwyższa możliwa wysokość. No, gdybyśmy mogli e, dla każdego z klocków krótszym bokiem stawiać go poziomo, tak żeby do wysokości dodawany był dłuższy z boków, to wtedy byłaby hipotetycznie możliwa najwyższa długość takiej anteny. Gdybyśmy tutaj mogli do wysokości dodać osiem, tutaj dziewięć, tutaj pięć, tutaj sześć, a tutaj siedem, sumarycznie mielibyśmy siedemnaście plus osiemnaście, czyli trzydzieści pięć wysokość takiej wieży mogłaby być maksymalna. Pytanie tylko, czy jeżeli ustawimy wszystkie klocki dłuższym bokiem w górę, to czy będziemy mogli je poukładać? Otóż tak, możemy dowolne, dowolny układ bloków zawsze ułożyć. Tak, tutaj poziomy będą te mniejsze bloki. cztery, jeden, jeden, dwa i sześć. Założenie jest takie, że musimy je ułożyć tak, żeby szerokości poziomych boków były nierosnące, zatem wystarczy te bloki posortować według tego krótszego bloku, na dole stawiając najszerszy o szerokości sześć, potem cztery, dwa, jeden, jeden. Przy czym my nie musimy tej wieży ustawiać, więc to sortowanie jest zupełnie niepotrzebne. Ono tylko nam udowadnia, że istnieje takie możliwe ustawienie. Te wszystkie obserwacje zatem sprowadzają się do rozwiązania, w którym z każdej pary liczb wybieramy maksimum i dodajemy ją do sumy. Czyli z tej do sumy dodajemy osiem, dziewięć, pięć, sześć, siedem i taka jest zawsze, niezależnie od danych wyjściowych, strategia na uzyskanie najwyższej możliwej wieży.